Witajcie kochani na kolejnym miksie zdrapkowym u mnie. Tym razem wygranych będę szukała w świątecznym kalendarzu. Ostatnio się uparł od premiery. Koralową sobie wzięłam, super linię. Mała krzyżóweczka, szybkie pięćdziesiąt, super trzynaście, siódemeczka i lotek. Wkład to jest trzydzieści pięć złotych. I zobaczę, czy coś tu znajdę tym razem, czy nic nie znajdę. Nigdy nie wiadomo. Zacznę sobie od słonika, sto czterdzieści cztery numer. I szukam słonia. I patrzcie, jest słoń. Jest słonik. To już się dobrze zaczyna. Drugiego słonika nie znalazłam, ale zobaczmy, co mi tu lotto schowało pod tym słoniem. Złotóweczkę zwrotu. Dobrze, no nie za każdym razem będę miała po dziesięć złotych w nim. Jest złotóweczka. Przyjmuję na wymiankę. trzydziesty czwarty numer siódemki. I szukam tą super siódemkę. Czy będzie chociaż jedna? Jak będzie, to ją wszyscy zobaczymy. Jest, jest siódemeczka. Czarna, ale jest. Zobaczmy, co mi schowali pod tą siódemką. Dwa złote zwrotu. Dobra, może być. Dwa złote też się przyda. Ajajaj. <laughs> Dobra, nie chcę się szukać tych kontrolnych już. Jak było siedemdziesiąt siedem złotych, to drapałam. Ale na dwa złote już nie będę całej obdrapywać. Numer siedemdziesiąty siódmy, super trzynaście. Jak na razie mam yy, wygrane w tych zdrapkach, co sobie teraz wybrałam. Zobaczymy, czy tu się trzynastka pojawi, bo ostatnio coś mi się nie chce pokazać. A było już tak, że miałam z góry na dół same trzynastki. Tylko wtedy nie nagrywałam. Nie, czternaście dali na koniec. Trudno. Szybkie pięćdziesiąt, siedemdziesiąty siódmy numer, tak samo jak super trzynaście. A co mnie naszło, że tak wybierałam? Szukamy trzech jednakowych albo bonusa. Tak mi jakoś naszło i tak wzięłam. Na razie mam dwa razy po sto, dwa razy po dwa. Tam jest każda inna. I tu co jest? cztery, cztery i pięćset. Nie dali trzy razy takiej samej. Sprawdźmy, czy znajdę tutaj w bonusie te pięćdziesiąt złotych. Raz miałam, raz miałam to szczęście. Sztabka do pustych.
I siedemdziesiąt siedem. Co ja to tak nawybierałam z tych maluchów? Aż już się sama uśmiechnęłam teraz. Dobra. Lecę. U. Jaśniej nie dam rady zrobić. Także drapię tak, jak jestem w stanie przy tym świetle. Tyle, nie ma więcej. Teraz mi rzucili Y, no. Dobra, jest tak. W prywatce jest Y, w goryczce jest Y. No i pewnie tyle. Nawet X-a widzę, że mi dali. Słówko z X-em. Dobrze, teraz mam F. E mam, ale F nie mam. Ok, następna literka C. Szukam W, do goryczki pójdzie tutaj C. No i pewnie tylko jedno z tego, co widzę. No a, wreszcie coś sobie drapnę. Wreszcie coś sobie chwilkę podrapię. Mhm. Jest jeszcze Mewa i jest Danuta. Pozdrawiam wszystkie Danuty. Przy okazji. Tyle. Teraz B. Jest. No i jeszcze tutaj wszystko. Kolejna to D. Mam nawet trzy, bo do Danusi też jeszcze idzie D. Teraz mi dali G. Agamemnon. I pewnie tylko to jedno G, nie, jeszcze przecież goryczkę mam. Ok. M. No, pewnie dadzą X i ułożą mi to jedno słowo. Zobaczymy. M. Moskwa. Tu jest jeszcze Agamemnon. Tu jest jeszcze mowa. A na dole już nie mam. No to kolejna N. Nawet ładnie się odkrywa. Zobaczymy, czy dadzą E. Będziemy widzieć. Agamemnon. Newa. Nie mewa, tylko newa tu było. I do Danusi. Tyle. Kolejna jest H. No to już mi zaczynają rzucać takie fajne. Jedno H było. Teraz Z.
Na pewno gdzieś będzie. Jest w goryczce. No i tylko tu. Nigdzie więcej Z nie ma. Kolejna E. Dali E. A mówiłam, ciekawe, czy dadzą. To jest Emu. I teraz tak, do Agamemnona. No to teraz będę czekała na O. Newa. Mówiłem, że F nie ma, nie? No, tak, pewnie. Jest. Dobra, uwaga. Trochę tego zgarnę tutaj. Teraz S. No to tak. Moskwa. I chyba tylko tyle. Ja ją muszę wyczyścić, bo to zgarnianie to mi tylko ją jeszcze bardziej zasłoniło. Następna T. No to jest drugi wyraz. Trzymajcie kciuki za trzeci, żeby był. Mam T. Patrzę dalej, czy jeszcze jakieś znajdę. Tu było N. O. No ale więcej T już nie ma. Zobaczmy, co mi dali teraz. K. Ładnie. Ładnie. Tylko żeby to mi w czymś pomogło. Żebym miała jeszcze jakiś wyraz. Jest I. Teraz mam I. No i tyle. Na końcu W. Zblokowali samogłoskami, nie dali trzeciego wyrazu. Niestety są tylko dwa. B. I co tu jeszcze mam za literkę? Nie, coś przeoczyłam, chyba jest dwa razy B. Czekajcie, czekajcie. Czyli musi być gdzieś. <clears throat> Tak, jest trzy razy B. No to szukam tego wyrazu. Było R? Nie było. W tutaj do mowy, ale O nie miałam. R też nie miałam. Newa jest W. No pewnie, że tak. Jest trzeci wyraz, jest dwa, y, trzy złote zwrotu. Dobra, oczywiście W nie wydrapałam w Newie. Do wygranych. Wyprosiłam sobie ten zwrot. Teraz siedemnastka, superlinia. Zaczynam od roweru. Będę przesuwać. Może trochę te superlinie powiększę, żeby było lepiej widać. Dobra, jeden miałam. Kolejna jest cytryna. Jest.
Tu na dole nie ma. Tak to jest, jak się człowiek śpieszy. Arbuz. Jest jeden chociaż, ale jest. Mhm. Podkowa. Czy tu była jakaś podkowa? Nie ma podkowy. Teraz mam kraba. To kraby gdzieś tu widziałam. I są. Kolejny symbol. Słonik. Oby przyniósł szczęście, żeby się ułożyły linie. Dwa słoniki były w pierwszej grze. Teraz mam ptaszka, ale w zdrapce go nie ma. Wiatrak i jest linia, jednak słonik przyniósł szczęście. Jest linia, to dobrze. A to dopiero początek. Może jeszcze coś mi dorzucą. Nie wiadomo. Wiatraki już mam. Diament. O, diamentu to ja tutaj nie widziałam. Nie ma. Popcorn. Popcorn jest. No, dużo kości. Dobra. O, i właśnie kości. Mówię, dużo kości i są. Dali mi kości. No to bardzo ładnie. Teraz niech mi jeszcze dadzą biedronkę i lody. Tak. Teraz dali tęczę. Jest. Tutaj też potrzebuję jeszcze słoneczka i dzwonka. A dali okulary. Tu jest jeszcze tęcza. Okulary też są. Tutaj też. W ostatniej nie ma. Następny symbol. Klapki. No klapek to tu nie ma. Kolejna jest sakwa. I mam. I jeszcze tutaj jest jedna. Następny symbol, co dali łódź. No łodzi nie ma. Rzucają raz ten, raz ten. Teraz moneta. No to już od dołu wydrapię. Więcej monet nie ma. Dajcie motylka. Dali lody. Chciałam lody, to dali. Ale czy dadzą biedronkę teraz? To nie wiem. Dobra, i jeszcze tutaj mam. O, biedronka to by zrobiła tu dwie linie. No to zobaczymy. Kolejne jest serduszko i wysyłam do Was, kochani, jak zawsze. Ode mnie. W zdrapce też były. Zobaczmy dalej. Balony są.
Dajcie jeszcze motylka albo parasol, jak nie chcecie biedronki dać. No nie ma więcej balonów. Co dali? Dali piłkę, a patrzyłam właśnie teraz tu na nią. O, nie dadzą biedronki, bo zobaczcie, co by tutaj było. Dali mi słoneczko. Dali, tylko że już troszkę za późno, jak już nie ma więcej symboli do odkrycia. Dobra, jest linia. Czekajcie, ja ją wyczyszczę. Jak myślicie, co tu dali? <laughs> Nie mówcie głośno. Odkrywam. Tak jest, zgadza się. pięć złotych zwrotu, ale lepszy zwrot na wymiankę niż nic. Kontrolne B. No, nie ma dużych wygranych, ale też nie ma dużo pustych zdrapek. Mam tylko dwie na razie przegrane i oby, oby tylko dwie. dwadzieścia cztery koralowa. No to drapię. Nie zmniejszam, jest dobrze. Zaczynam od kwiatuszka. Niech tutaj też coś dadzą. Będzie super. Teraz sobie łyknę kawki. I kolejny symbol. Podkowa. Mówię podkowa. Patrzę na kotwicę, mówię podkowa. No wiecie co? Podkowa mi w głowie. Dobra. Płetwy są. Tu i jeszcze tu. No pięknie na pięćset mi układają, robią mi apetyt, ale wiemy o tym, że ciężko by było to znaleźć w zdrapce. Kokosy. Niechby dali raz. Księżyc. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka. Tu nawalili na skos. Pewnie, że tak. Gdzie mieli dać? Teraz motyl. Jeden motylek. Nie mam więcej motylków. Teraz mam skrzynię. No może coś tu się na górze w końcu zacznie odkrywać. Też jedna była. Wodolot. Na dole. Dalej skos robią. Dobra. Neptun. Tak, tutaj jest. I jeszcze na dole. Mhm. Shorty. Jedna. Torebka.
O, o. Patrzę na dół. Dobra, tyle, jedna. Kolejne, co mi tu dali? Klapki. Tu mam pod palcem. O. To dajcie jeszcze krabasy, rękę, perłę i kostium. Dalej. Dali mi koło. I jeszcze tu. Ostatni rządek. Palma. Już tu skosy robią. Jest stóweczka. Poproszę kapelusz. A dadzą co? Parasol dadzą. Tu jeszcze było koło. Kolejny symbol. Zaraz zobaczymy, co mi tu dali. Jest maska do pływania. Maskę mam tutaj. I tu na dole właśnie widziałam. Tak, dziesięć tysięcy. Mhm. To już po małpce jest w tej zdrapce. Cytrynka. Dajcie chociaż wulkan. Jedna cytrynka była. Chatka. I co, dadzą żółwia? Zaraz zobaczymy. Dali ananas. <clears throat> Deska. Ostatni symbol. <clears throat> Przepraszam. Nic z tego, co ja na to liczyłam, bo dali leżak. Pięknie wyglądało, zablokowali. Tak jest, kontrolne różne. To ta ląduje do szybkiego pięćdziesiąt i tam do tej trzynastki. I teraz świąteczny kalendarz z piętnastym numerem. Czy zobaczę jeszcze gwiazdkę w nim kiedyś albo Mikołaja? Szukam cały czas, ostatnio same puste. I tak, bęben, może taką partię przywieźli do mnie, nie wiem. Sanie, ale widzę też u innych, że ciężko trafić. Trąbka. Oj, już podrapałam. Lizak za dwie dychy. Teraz co mi dali? Ciuchcie.
Stroik, szyszki, renifer, łyżwa, piernik, kula, kożuch, kominek. I idę po kolei. Dzwonek, bez różnicy, aniołek, skarpeta, świeca, rękawica. Tak sobie idę z góry na dół. Bałwanek, skrzat, czapka. Jeszcze trzy szanse na gwiazdkę. Choinka. Tu już widzę sople lodu. I ostatnia karta. Także tu nic. Szukam trzech takich samych kwot w takim razie. Bardzo duża kwota. pięćdziesiąt, trzysta, znowu pięćdziesiąt, znowu trzysta, no i jeszcze raz dziesięć tysięcy. Także tyle. Ostatnia szansa. Co tu znajdę? A znajdę tutaj sweterek, który był wart sto pięćdziesiąt złotych. No to drogi sweterek. No, <laughs> dobra, kochani. Nie był drogi miks, trzydzieści cztery złote. Są wygrane. Będzie na wymiankę. Super linia dała zwrocik. Krzyżóweczka też dała zwrocik. Siódemeczka dwa złote tak samo zwrotu. No i słonik też się pokazał. Także tyle mam w tym miksie. Dołożę, mm, znaczy wymienię i dołożę coś do tego i jeszcze jakiś fajny sobie miks zrobię na następny draping. Jak Wam było miło ze mną siedzieć, to wiecie, co macie robić. Jak się Wam miło ze mną drapało. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymam za Was mocno kciuki, tak. Wygrywajcie jak największe kwoty w lotto. We wszystko, co tylko jest możliwe. Buziaczki, kochani, i widzimy się na następnym razem u mnie. Pa! Do zobaczenia. Pa!